Jakby takim wzorem, do którego się dążyło. Chcieliśmy, chcieliśmy go naśladować, chcieliśmy przede wszystkim mieć takie mocne zdrowie i tak mocny organizm, jak miał Maniek. Miał niesamowite pomysły związane z górami. Potrafił po nocy, po pracy, po służbie pojechać nawet na dwa dni po to, żeby się pospinać, żeby poczuć tą atmosferę i ducha gór. Uwielbiał tamtych ludzi.
Był jakby członkiem wspierającym G O P R, no i starał się nieść jakby ratunek innym ludziom. Taki właśnie był przez cały czas.
Zabierał z sobą czasami, a nawet może nie czasami, bardzo często grupę kolegów, z którymi razem te, te swoje pasje dzielił. Brali rowery, brali pontony, potrafili godzinami w zimnej wodzie spinać się i zjeżdżać w jakichś tam wodospadach.
Kaczor, czyli podkomisarz Dariusz Marciniak, pracował osiem lat jako antyterrorysta. Od zawsze chciał być w tego typu jednostce.
Z Kaczorem zawsze było po prostu wesoło, zawsze. Gdy dowiedział się, że ja zdałem egzaminy do A T, pamiętam, że następnego dnia zaraz przyszedł i zaczął mnie wypytywać, jak tam jest, jak, jak, na czym polegały te egzaminy, że on zawsze też chciał po prostu bardzo służyć w tej jednostce, to było jego marzenie. I powiedział, że na pewno będzie próbował, więc wytłumaczyłem mu, jaką drogę ja przeszedłem. Następnie Kaczorek powiedział, że na bank, na bank na następnej przepustce jedzie zdawać, zdawać te egzaminy. Kaczor w boju był bardzo skupiony, był bardzo doświadczonym człowiekiem i życiowo, i zawodowo. W boju zawsze mogliśmy na siebie polegać. Kaczor dużo trenował, jak zwykle rozweselał po prostu wszystkich wokół siebie. Śmiał się od ucha do ucha przez cały czas. W zasadzie gęba mu się nie zamykała, można powiedzieć. Był duszą towarzystwa.
Dzień bez es em es od Kaczora z jakimiś głupstwami, po prostu to był dzień stracony. Nawet gdy był w Kosowie, to było to normalne, że on dzwoni albo przesyła jakieś tam teksty.
Kaczorek miał koło mnie kupić sobie działkę, miał budować dom. W tym celu pojechaliśmy na misję pokojową. Po powrocie do kraju Kaczor zwierzył mi się, że zamierzał pobrać się ze swoją dziewczyną. Przed Magdalenką, pamiętam, w ciągu dnia rozmawiałem jeszcze z Kaczorem. Ja przyszedłem na służbę około godziny piętnastej. Pamiętam, Kaczor siedział przy stole i przeglądał czasopisma budowlane. Po prostu chciał wybrać projekt domu.
Warszawscy antyterroryści zawsze mogli polegać na profesjonalizmie Mańka i Kaczora. Ale teraz najbardziej brakuje im ich koleżeństwa i fantazji.
Chociaż on w zasadzie no nie ma go, ale on jest. I jest z nami, bo chociażby miejsce pamięci, które powstało, które jest u nas w jednostce, i zdjęcie Kaczora i Mańka, jak wchodzimy, to, to mijamy ich codziennie, czy jak wychodzimy z pracy i, i witamy się z nimi. Tak jakby byli wśród nas.
Mamy tylko wpływ na to, jak żyjemy. A Kaczor przeżył swoje życie jako godny człowiek i uważam jako wzór do naśladowania. Mańka też zawsze nazywaliśmy małym rycerzem i myślę, że taki pozostanie w naszej pamięci. Jako mały rycerz. Miejmy nadzieję, że znajdą się ludzie, którzy będą chcieli ich naśladować.
Chciał dobra. I sam mnie tłumaczył, mamo, tylko żeby być dobrym człowiekiem. Trzeba ratować dobrym. No i co z tego wyszło? Wyglądam jeszcze nieraz. Do dwóch lat jeszcze tak wyglądałam ciągle, że może Darek przyjedzie. Ale nie.
Kochał życie i chciał nieść pomoc wszystkim. Do końca był wierny tej idei i nawet dla ratowania kogoś by nawet swojej ręki obciął, żeby kogoś ratował. Powiedział, jakby dostał w głowę, to chciał, żeby jego narządy ktoś przyjął i żeby te narządy komuś służyły do życia. Zostały pobrane dwie nerki, wątroba i serce. I uratował cztery osoby, które dzisiaj żyją. I osoby, które wiem, że są w młodym wieku jeszcze.
Śmierć dwóch antyterrorystów, liczba rannych policjantów, brak karetek pogotowia podczas szturmu, brak osłony snajperskiej oraz kilkugodzinna walka z bandytami zrodziła pytania, czy nie popełniono błędów podczas przygotowania tej akcji. Pierwsza komisja składająca się, jak to określono, z niezależnych ekspertów, pochwaliła tę akcję, podkreślając bohaterstwo policjantów. Uznała, że operacja zatrzymania była wzorowo przygotowana, a nikt nie mógł przewidzieć determinacji bandytów, którzy zastawili bomby pułapki i woleli zginąć, niż się poddać.
Biorąc pod uwagę stopień przygotowania przez przestępców obiektu do obrony poprzez rozmieszczenie ukrytych ładunków wybuchowych, ilość zgromadzonej broni, amunicji oraz granatów, kamizelki kuloodporne i maski przeciwgazowe, w które byli wyposażeni bandyci, posiadanie dwóch psów, które sygnalizowały obecność osób trzecich w pobliżu posesji, stopień brutalności przestępców, na przykład strzelanie do rannych i udzielających im pomocy policjantów, Zdarzenie oceniono jako wyjątkowe i precedensowe o bardzo wysokim stopniu trudności.
Było dwóch uzbrojonych przestępców, a takich dwóch, a nawet więcej uzbrojonych przestępców policja zatrzymuje bardzo często. Ja chciałbym usłyszeć pytania dziennikarzy, gdyby do każdej takiej akcji brano karetkę pogotowia i potem, żeby ludziom w tym czasie nie udzielano pomocy, bo większość tych akcji, które Państwo zresztą znają, były robione bez użycia tych karetek, bo karetki w tym czasie były potrzebne gdzie indziej. Co innego jest operacja wojskowa, planowana, w której wiadomo, że ktoś zginie zawsze, a policja jest nastawiona na to, że bez strzałów zostaną ujęci przestępcy.
W Komendzie Głównej Policji powstała druga komisja, która wydała krytyczną opinię o przygotowaniach do akcji w Magdalence. Wniosła nawet o ukaranie czterech dowódców, jak określono, odpowiedzialnych za ten szturm. Zastępcy komendanta stołecznego, dwóch naczelników Wydziału Terroru Kryminalnego oraz szefa antyterrorystów ówczesnego dyrektora Zarządu Bojowego C B S. Komisja uznała, że antyterroryści nie mieli wystarczających informacji, kogo mają zatrzymać. Na czas nie zabezpieczono pomocy medycznej z pogotowia ratunkowego. Dowódcy przyjęli szablonowe rozwiązania. Nie było zapasowego wariantu akcji. Nie pomyślano o pobraniu większej ilości amunicji oraz odstąpiono od wykorzystania snajperów.
Raport komisji powołanej przez komendanta głównego według mnie wychodził naprzeciw tej całej wrzawie medialnej i tym wszystkim oskarżeniom.
Zwykłe postępowanie wyjaśniające zazwyczaj trwa trzydzieści dni z możliwością przedłużenia do dziewięćdziesięciu, natomiast w tak poważnej sprawie, jaką była ta sprawa, postępowanie wyjaśniające trwały dziewięć dni, z czego cztery dni to były dni weekendowe.
Był to raport, który w, jakiś, w jakimś stopniu dawał spokój polityczny ówcześnie, ówczesnemu kierownictwu M S W i Komendy Głównej. Skazano winnych, rzucono ich na pożarcie i jakby problem spadł, problemu już nie było.
Ten dokument był podstawą do pracy prokuratury i zarzuty, które prokuratura sformułowała wobec nas i, i później kontynuowała proces właśnie pod kątem udowodnienia nam winy z tych zarzutów, to są prawie całe akapity przepisane ze sprawozdania komisji.
Komisja Komendy Głównej Policji ustaliła, że przed akcją o godzinie dwudziestej drugiej w Komendzie Stołecznej odbyła się odprawa zastępcy komendanta stołecznego z funkcjonariuszami Wydziału Terroru Kryminalnego z dowódcami Zarządu Bojowego C B S. W dokumentach Specjalnej Komisji Komendy Głównej Policji badającej przebieg przygotowań tego dnia czytamy. Podczas odprawy nie zapoznano jej uczestników z posiadanymi przez policjantów z Wydziału do Spraw Terroru Kryminalnego wszystkimi informacjami, że Robert C. i Igor P. nie dadzą wziąć się żywcem, bowiem wcześniejsze zastrzelenie Piotra R. i Krzysztofa M. na warszawskim Ursynowie traktują jako egzekucję wykonaną przez policjantów. O godzinie dwudziestej trzeciej na godzinę przed akcją rozpoczęła się w Komendzie Stołecznej odprawa antyterrorystów.
Ich szefowie poinformowali zespoły szturmowe o tym, że przestępcy brali udział w strzelaninie w podwarszawskich Parolach oraz że jednym z nich jest były funkcjonariusz K G B, który może być uzbrojony w broń palną i granaty. Na tej odprawie przedstawiono policjantom błędnie rozrysowany szkic posesji, przekazany antyterrorystom przez policjantów prowadzących to śledztwo. W przypadku budynku została narysowana ściana szczytowa od strony bramy wjazdowej. Na ścianie tej błędnie zostały zaznaczone schody tarasowe z podestem i drzwi wejściowe. Ponadto garaż został błędnie oznaczony jako przybudówka budynku. Na tej odprawie dyrektor C B S zdecydował o zostawieniu broni snajperskiej w komendzie stołecznej i wykorzystaniu policyjnych snajperów w zespołach szturmowych. Relacje w tym zakresie różnią się. Dowódca oświadczył, że jedynie zaproponował zostawienie tej broni w K S P, z kolei jeden z antyterrorystów zapewniał, że otrzymał polecenie pozostawienia broni snajperskiej. Dowódca tłumaczył to obawą przed ewentualną utratą broni pozostawionej w samochodzie w czasie szturmu. Wynikało to z głównego założenia, że akcja odbędzie się wewnątrz budynku. szóstego marca o północy policjanci wyruszyli do Magdalenki. Z dokumentów Komisji Specjalnej Komendy Głównej Policji wynika, że oficerowie dyżurni